E, witam Was serdecznie, kłania się z tej strony FanSim. Słuchajcie, dzisiaj witam Was ikoną motoryzacji tak naprawdę, ikoną samochodów terenowych, czyli Land Roverem Defenderem. Słuchajcie, dzisiaj myślę, że wielu z Was na pewno ta konkretna wersja coś mówi. Jest to wersja Land Rovera Defendera w wersji Camel Trophy, czyli rajdów przez Afrykę, przez bardzo trudne tereny. E, Takie rajdy były kiedyś organizowane, słuchajcie, e, corocznie i e, były właśnie w takim ubarwieniu żółtym, takim pustynnym, pustynny taki piasek, no i bardzo wiele rzeczy przeprawowych do pokonywania wszelkich nierówności. Także wracam do Spintiresa, słuchajcie, raz na jakiś czas, nie jest to często, natomiast myślę, że już to powtarzałem w poprzednim odcinku, że warto wracać do Spintiresa. Gra ma generalnie jest, ma potencjał, natomiast już gra jest troszeczkę, że tak powiem, odchodzi się od niej jakimś, jakimś cudem. Może nie ma tej grywalności takiej super, natomiast ta fizyka jazdy mimo wszystko jest cały czas fajna, cały czas mi się podoba. Myślę, że nie tylko mi. I warto wracać z jakimiś kultowymi pojazdami tutaj do tej serii i przedstawiać je, pokazywać w kolejnych odcinkach. To <laughs> zobaczcie, już mój kierowca nawet usnął z tego mojego monologu. Dobra, niech se chłopak pośpi. Za chwilę ruszamy. Tego Defendera tutaj tak zestroiłem, żeby troszeczkę coś się w nim tutaj zadziało, czyli jakieś, zobaczcie, nawet ma zbiorniki paliwa, karnistry z przodu przed chłodnicą. E, oczywiście jakieś siatki ochronne, e, kratownice takie, które będą chroniły samochód przed uderzeniami. No i tutaj mostki przeprawowe, jak widzicie na górze, e, skrzynie z jedzeniem, z ładunkiem, z częściami, z karnistrami do pokonywania, do pokonywania ciężkich terenów. Słuchajcie, no ten Defender, ten samochód wygląda staro, kształty ma już takie, że tak można powiedzieć, archaiczne, ale wyobraźcie sobie, że te pojazdy jeżdżą do dzisiaj i służą również nawet w naszej Straży Granicznej. Tymi pojazdami strażnicy graniczni poruszają się w bardzo ciężkim terenie w górach, gdzieś tam w Bieszczadach, na granicy wschodniej między lasami, w górach. I te pojazdy jeżdżą do dzisiaj, także ten potencjał tych samochodów do dzisiaj jest wykorzystywany na całym, można powiedzieć, świecie, w Afryce, w Europie, praktycznie na każdym, na każdym miejscu. Ale słuchajcie, nie przedłużajmy już tutaj tego mojego wstępu, tylko ruszamy, tylko ruszamy. <clears throat> No, kierowca się obudził i słuchajcie, jedziemy. Mamy dosyć mapę tutaj dosyć ciężką. Ja zestroiłem go sobie w ten sposób, że mam koła standardowe. Nie są tutaj jakoś specjalnie wzmacniane. Chcę zobaczyć, jak on sobie poradzi na tym, e, słuchajcie, standardowym e, ogumieniu. I tak naprawdę, i tak naprawdę, słuchajcie, zawieszeniu też. No tutaj mamy mostek, także jest e, spokojnie. Ja już tu sobie jakoś tam drogę wytyczyłem. Tutaj mamy jeszcze samochód paliwowy, to już niech się odblokuje na tej mapie. A my lecimy dalej, bo teren jest naprawdę bardzo wymagający na tej mapie i obawiam się, że, e, że Defender może w którymś miejscu sobie nie dać rady. Bo ta mapa jest stworzona do totalnego hardkoru. No i zobaczymy, jak to dalej, jak on sobie tutaj da radę. E, troszeczkę o historii Land Rovera w tej wersji Defender. No, tutaj jest, straszne są góry. Boję się o, tylko o wywrotkę, żeby, żeby nie, nie zaliczyć, słuchajcie, na samym początku już wywrotki, bo byłoby to bez sensu troszeczkę. <clears throat> Dobra, natomiast słuchajcie, Defender, Defender, znany, mówię, większości miłośników pojazdów terenowych. Również ta wersja Camel Trophy. No tutaj ktoś naprawdę tą mapę stworzył już totalnie ekstremalnie. Słuchajcie, chyba trzeba będzie się wyciągać już w tym momencie. No jakoś poszło, jakoś poszło. Nie było łatwo. A teraz będzie górka. Zjazd w zasadzie z górki. Ja już hamulec wciśnięty. Ale tutaj będzie totalna teraz góra. Nawet yy, nie mogę się, słuchajcie, skupić na jakimś tutaj opowiedzeniu wam o... Dobra, yy, trzeba będzie się chyba znowu wciągnąć, bo tutaj niestety nic to mi nie da.
Może, może teraz się uda jakoś wspiąć po tym nieprzychylnym gruncie. Dobra, poszło, poszło. Lekko nie było, ale poszło. I właśnie Defender jest do, do tego, słuchajcie, stworzony. Się tu zastanawiam, czy nie przejechać bokiem gdzieś, żeby nie zaliczyć tej wywrotki totalnej. O, tutaj też, słuchajcie, nie lepiej. Oj, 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 nie, wracamy, wracamy, wracamy. Chyba między tymi drzewami trzeba będzie przejechać. To nie spodziewałem się aż takiego, słuchajcie, hardcore'u. Chciałem wam troszeczkę o historii powiedzieć tego modelu, ale widać, że, że jest po prostu totalnie hardkorowo, nie mogę się nawet skupić. Myślę, że przyjadę tędy. Tam nawet nie ma jak się, słuchajcie. Tam jest jakieś drzewo, może tam bym do niego się udał podpiąć. Tylko boję się, jak się odepnę, co to się stanie. No, <laughs> jest dzisiaj, jestem skupiony, słuchajcie, ale jest total hardcore naprawdę na tej drodze. Takiego się nie spodziewałem, aż normalnie mnie zatyka w pewnym momencie. I ktoś powie, że Spintires emocji nie wprowadza. Niesamowite, a szczególnie na takich mapach hardkorowych, gdzie boimy się o wywrotkę. Nachylenie jest pod takim kątem terenu, że aż uniemożliwia, słuchajcie, jazdę. Myślę, że nawet w terenach tam, gdzie kiedyś sobie Land Rover Defender radził bez problemu, to tutaj by miał naprawdę pod górkę, jak to się mówi, i dosłownie aż. To wszystko jest aż dosłownie.
No, że w pewnym momencie mnie, w pewnych momentach mnie aż zatyka. Tutaj te koła aż się ześlizgują tutaj z tego zbocza. Jadę aż pod, pod kątem, żeby nie wpaść do, słuchajcie, do tej rzeki całej. Po prostu nachylenie tego, tego zbocza jest niesamowite. Tutaj trochę się wypłaszcza, ale tylko teoretycznie. No, ale zobaczcie, mimo wszystko Defender aż pod takim, pod takim kątem, pod takim wzniesieniem sobie daje radę. Naprawdę, jestem w szoku, bo ja to próbowałem innymi kiedyś pojazdami wjeżdżać na tej mapie i kończyło się to zawsze fiaskiem, zawsze niepowodzeniem, a tutaj Defender, mimo tego, że jest ściągany cały czas na tą prawą stronę, jakoś, jakoś sobie daje radę. I to jest fajne w tym modelu, naprawdę. I tak mi się udało, już takiego odcinka nie przejechałem tutaj żadnym pojazdem. Zawsze gdzieś tam mi się nie udawało niestety. A tym razem, proszę bardzo, dosyć daleko udało mi się zajechać. I to jest, kurczę, pozytywne naprawdę w tym modelu. Bardzo mi się on podoba. A słuchajcie, kiedy, kiedy ten model w ogóle został opracowany, kiedy on został wdrożony do produkcji? Okazuje się, że to był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, czyli naprawdę bardzo dawno temu już. A mimo wszystko, a i powstały, słuchajcie, trzy generacje tych Defenderów. Właśnie miałem tutaj wejść w mapę. Nie spodziewałem się, że tu dojadę tak naprawdę. I cóż, no nie zostaje mi nic innego, jak tutaj poruszać się po tym dziwnym terenie. Później będzie przeprawa przez rzekę i tutaj możemy polec, ponieważ droga prowadzi bardzo, bardzo trudnym terenie. No i tutaj w zasadzie nie ma żadnej odnogi, żeby gdzieś odbić. No niestety, trzeba się przeprawiać. Zobaczymy, jak daleko mi się uda przejechać. Eee, wracając do Defendera. Udało, udało się, słuchajcie, producentom e, wypuścić trzy generacje. No i dzisiaj ewentualnie na drogach możemy obserwować, słuchajcie, trzecią generację właśnie Land Rovera Defendera. I ona również była sprzedawana właśnie do, do polskiego wojska. Jak również, tak jak powiedziałem już wam chwilę wcześniej, ale tu jest zjazd niesamowity. E, słuchajcie, jak i również do Straży Granicznej Polskiej, także jest ona wykorzystywana, jest on wykorzystywany tam do dzisiaj. To jeszcze między innymi błoto jest, nie no, tu trzeba linę od razu, bo zaraz będzie klęska jakaś.
Ściągamy się i wyjeżdżamy z tego, z tego terenu. Nie wiem, ktoś stworzył tą mapę, słuchajcie, ale chyba, chyba nie myślał, że, że ktoś to przejedzie tak naprawdę. Jesteśmy i zakopani w błocie, i górki są tutaj, te podjazdy są no po prostu wręcz niesamowite. A ten pojazd sobie daje radę i to jest standardowe ogumienie. Były jeszcze opony takie szerokie do niego. Słuchajcie, ale to jest te klasyczne, które na rajdach Camel Trophy występowało i on... No po prostu to jest czołg, to jest czołg, a silników, słuchajcie, było bardzo wiele do wyboru. I były silnika, i były silniki benzynowe, i były silniki diesla. I były silniki diesla do tych Defenderów montowane. Ehm, moce nawet zaczynały się już od... O, tutaj jest strasznie dziwny taki garb. Moce zaczynały się już od siedemdziesięciu pięciu koni, czyli wydaje by się, wydawałoby się, że to są śmieszne moce, ale naprawdę przełożenia, parametry techniczne, które właśnie charakteryzują ten model, <clears throat> dawały to, że on w ka-, praktycznie w każdych warunkach się sprawdzał. Głównie oczywiście mówię o tutaj terenowych warunkach. No i oczywiście silniki diesla, większy moment obrotowy naturalnie powodował to, że znowu będzie lina. Naturalnie dawał to, że po prostu te samochody były... No, oj, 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 co tu się dzieje? No mi zaraz dęba stanie. Może trzeba się chyba wypiąć z tej liny <clears throat> i przypiąć się do liny innej. Próbujemy się wspiąć na tą górę. Teoretycznie górka nie powinna stwarzać problemu, a jednak stwarza i to duży. Wolałbym za długo ciągnąć. No. Chyba poszedł teraz, ale teraz będzie total błoto. Teraz będzie total błoto i tego się obawiam. Jeżeli oprócz tego błota są jeszcze takie wzniesienia, to będzie total hardcore. No, kabina jest tutaj, zobaczcie, jak ile łapie uszkodzeń już. Niesamowicie dużo. To jest po prostu chyba mapka stworzona dla jakichś większych ciężarówek. No, obawiam się, że uszkodzenia dzisiaj załatwią dzisiaj Defendera w tej wodzie. <laughs> Woda wlewa się już po, po szyby. Aż tak głęboko jest. dwadzieścia dwa, no niestety nie dojedziemy, ponieważ uszkodzenia mnie tutaj wykończą. Ale widzieliście, że na płaskim sobie pomimo wszystko dawał radę.
Także utoniemy chyba dzisiaj. Tak, zobaczcie, silnik jest już całkowicie... <laughs> No i to już będzie koniec dzisiaj Defendera. I tak już zachodzi słońce. Ale pomimo wszystko, ta woda chyba dla dużych ciężarówek była tutaj, że tak powiem, stworzona. Niemniej jednak ten samochód naprawdę sobie daje radę tutaj w warunkach wirtualnych, ale i w rzeczywistości też pokonywał niesamowite brody, niesamowite, słuchajcie, wzniesienia i przeszkody terenowe. Także jak najbardziej na plus, bardzo fajny model. Polecam go również do wypróbowania innym użytkownikom Spintiresa. No jeżeli Wam się film podobał, to serdecznie Was, serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was i oczywiście trzymajcie się do następnych moich produkcji. Hej!